Witam Państwa i zapraszam do wysłuchania czytania związanego z pełnią Księżyca. Pełnia i zaćmienie Księżyca częściowe. Będą się wyjaśniać jakieś sprawy, może niezupełnie, mogą być jakieś niedopowiedzenia, mogą się jakieś sprawy kończyć, możecie oświecenia doznać, olśnienia, coś może wyjść na jaw, coś y, y, może być jeszcze jednak połowicznie tylko wyjaśnione. Zobaczymy konkretnie, co dla bliźniąt. BLIŹNIĘTA na pełni Księżyca. Szóstka buław, karta sukcesu, karta, która mówi o tym, że czujemy się zwycięzcami, ale jest tutaj pewien haczyk, dlatego że w szóstce buław nas oklaskują, tak jak na scenie, prawda, byśmy byli, biją nam brawa, chwalą, gratulują, a za plecami um, wznoszą oczy do nieba. Więc to jest taki tani poklask czasami. Zobaczymy, bo to nie musi tak być, bo proszę pamiętać, że każda karta ma jakąś skalę, tak? Pe- pewne spektrum znaczeń. Dopytamy i będziemy wiedzieć. Czwórka buław, karta domu, karta poczucia bezpieczeństwa, karta takiego um, y, osadzenia w miejscu, ale też karta, która y, ogranicza pewien, w pewien sposób nasz ruch. Y, jak już tak usiądziemy, jak to się mówi, że y, prawdziwe, że, że, prawdziwe życie zaczyna się, kiedy wyjdziemy ze strefy komfortu. To jest strefa komfortu. I jak jesteśmy w tej strefie, nie mamy potrzeby nic zmieniać. Dopiero jak wyjdziemy poza to i już nie czujemy tych czterech ścian i tego dachu nad głową, wtedy dopiero mamy okazję wykazać się, pokazać sobie, udowodnić, że my potrafimy coś więcej, że się z czymś mierzymy. I jeszcze jedna karta. I dwójka buław. I trudność z podjęciem wyboru. Może właśnie jest trudność, same buławy macie, trudność z podjęciem decyzji o wyjściu ze strefy komfortu. To, co powiedziałam. Zobaczymy, czy to o to chodzi. Ponieważ jeżeli jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie jest na przykład praca, która nam daje poczucie bezpieczeństwa, albo bezpieczne mieszkanie u mamusi, albo yy, nie wiem, relacja, która już trwa tyle lat, a co ja tam będę zmieniać? No dobra, tam może być, o Jezu, no już nie znoszę patrzeć na nią czy na niego, ale sobie, ale wiem, wiem jak gotuję i wiem jak się zachowuję i już tam, nie, co ja będę szukać nowego. I wtedy my się po prostu mm, tak trochę blokujemy, albo bardzo, a nie tylko trochę, tak? Zobaczmy, o co chodzi.
Szóstka buław. Jeżeli coś podpisujecie, jeżeli się na coś umawiacie, jeżeli macie jakiś kontrakt, umowę, proszę czytać wszystkie, wszystko z gwiazdką, tym drobnym drukiem, bo to może być pozornie wyglądać na super okazję, a nie musi. Nie wiem, wycieczki teraz mi wpadły do głowy. Wpadły mi wycieczki teraz, wyjazdy wakacyjne, no bo wiemy, jak teraz jest. Teraz pewnie firmy, biura turystyczne będą tak formułować umowy, żeby nie mieć odpowiedzialności za sytuacje, które mogą się wydarzyć w okresie pandemii. Tak naprawdę jesteście sami, jeszcze raz powtarzam, to jest takie poklepywanie po ramieniu, a no fajnie, tutaj, no tu super, ale to jest, mówię, jesteście z tym sami, jesteście sami z jak, jakimś zadaniem. Pustelnik to jest praca w samotności, to jest też olśnienie, tak jak powiedziałam, to jest też dojście do takiego, do takiego aha moment, tak? Jesteśmy nagle zdziwieni, że to nie wyszło tak, ale tak pięknie wyglądało. Przy czym to ja akurat dałam przykład z wyjazdami wakacyjnymi. Oczywiście to może dotyczyć wszystkiego. Umawiamy się, yy, podpisujemy umowę o pracę, czy w relacje wchodzimy, a okazuje się, że to po prostu nie jest to. Że to jest po prostu yy, tak tylko świeci się po wierzchu, tak? Czwórka buław i dziesiątka monet. To jest absolutnie karta domu. Tutaj macie absolutną dom, praca, coś, co jest bardzo bezpieczne. A no właśnie. I teraz zobaczcie. Tu trzeba jakieś decyzje podjąć. Ta sama karta, dwójka buław. A wy nie podejmujecie. Natomiast generalnie, jak ja tutaj patrzę, to rzeczywiście może być tak, że wy się w tej sytuacji dobrze czujecie, że to nie jest dla was nic takiego, co by, z czego trzeba by było uciekać. Ja tu miałam przed chwilą czytanie, gdzie był diabeł. Jak jest diabeł, trzeba uciekać, tak? Są czytania, gdzie się pojawiają karty, które no, wyraźnie pokazują, że jesteśmy okłamywani. Siedem mieczy, no nie wiem, pięć, pięć monet. Są takie, ale tutaj rzeczywiście to nie wychodzi. Dlatego jakieś decyzje tutaj, które macie podjąć, może właśnie wymagają tego, żeby wyjść ze strefy komfortu. Zobaczymy, jaka dla was inna droga jest. Bo to są dla, dla was dwie drogi. Ewidentnie czekacie z jakimiś decyzjami. Wszystko na razie u was stoi w miejscu. Wy na razie y, może tylko doznacie olśnienia, ale jeszcze żadnej decyzji nie podejmujecie. Już mówię, o co chodzi. Wyjście ze strefy komfortu należałoby podjąć y, wybór, czy coś robię, czy idę inną drogą, tak? Wy czekacie z tym. I co mi wychodzi? Wychodzi mi dziewięć buław, a dziewięć buław to jest karta ograniczeń, karta poczucia bezpieczeństwa jak najbardziej, ale ograniczająca nas energia. Czyli to, co się powtarza tutaj. Więc możecie mieć poczucie sukcesu, że jesteście w świetnej sytuacji, mam świetną pracę, mam świetny związek, mam świetny dom, ale Tylko dlatego, że nie, nie wiem, nawet nie widzicie innej opcji i w ogóle chcecie jej nie widzieć. Albo nie chcecie jej <laughs> widzieć, że inna opcja jest. Może być Wam tak wygodnie? Okej. Wasza decyzja, zawsze jest Wasza decyzja. Na ten moment pokazuje się, że Wy się... Aha, jeszcze jedno, bo karta pustelnika to jest olśnienie i karta wisielca to jest olśnienie. To jest takie... Patrzę na to i inaczej to widzę teraz. I Wy się na razie przyglądacie sytuacji, obserwujecie. Czy może odważę się zrobić coś więcej? Tu nie ma nic niebezpiecznego. Chciałabym to od razu powiedzieć. I są karty, które pokazują, że jest okej, ale może dla Was jeszcze jest inna droga. Może jeszcze coś lepszego. Zobaczmy, co karty radzą na pełnię księżyca dla bli-, no, no i co ja mówię, co ja mówię? No jest dla Was jeszcze coś lepszego. Coś nowego na Was czeka. Proszę Państwa, asy to są okazje, możliwości, szanse. Czy my je wykorzystamy? Zależy tylko od nas. To znaczy, czy Wy je wykorzystacie. Wy, bliźnięta. Yy, idzie nowe, szansa na albo zarobek, albo nowe, coś, coś nowego, co Was może yy, tak ustabilizować, Waszą sytuację życiową, materialną, mieszkaniową, rodzinną i tak dalej. No ale jeszcze raz powtórzę, to czy wybierzecie nową drogę, czy będziecie kroczyć dalej tak jak jest, bo rozdwoić się nie możecie, chociaż bliźnięta, no, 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 może i tak. No dobrze, skorzystacie z tej szansy albo nie. Może będzie inna. Tyle ode mnie na dzisiaj, na dzisiejszą pełnię księżyca. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zachęcam do wchodzenia na mój profil na Instagramie pod nazwą Tarot Doradca. Tam będą się pojawiały przesłania na kolejny dzień z kart. Zachęcam do komentowania. Te komentarze Państwa są dla mnie bardzo istotne, ponieważ ja mam taką informację zwrotną, czy Państwu to się sprawdza, czy rezonuje, jak to u Państwa wygląda, że to można jeszcze inaczej wytłumaczyć. Państwo bardzo pięknie umiecie tłumaczyć już, że ale u mnie to oznacza coś innego. U mnie to nie dotyczy tego, tylko tego, ale tak to by się zgadzało, więc to jest dla mnie bardzo ważne. Dzielcie się tymi filmami z innymi. Yy, proszę o osoby, które są pierwszy raz na kanale i chciały być na bieżąco, o zasubskrybowanie, wciśnięcie tego dzwoneczka. Natomiast osoby, które zainteresowane są prywatnymi czytaniami, proszę o kontakt mailowy, a mój adres mailowy znajduje się w opisie filmu. Życzę wszystkiego dobrego i serdecznie Państwa pozdrawiam.